Witaj na kanale Początkowa Polska. Lekcja numer 64. A z kreską e, równa się o e, on, om, to zależy, tak? S kreską równa się N, EU, n Też zależy od wymowy. Dzy. E, ma taki dźwięk między e, dyzy i dyży. Między ukraińskie dzy i G, gdzie są narzędzia i sprzęt, daje narzędzia i instrumenty. Dalej. Sprzątanie jest dziś koniecznością. Tutaj mamy, są, so, a są, albo są, kto jak e, powie, e, narzędzia, i my mamy n tutaj mamy narzędzia, nie dzia jak ninja, w Ukrainie, a narzędzia, no jest różnica, wam trzeba to uczyć sprzęt, mamy e, tak samo n tu, no, tu do prawa do blisko tak. Sprzątanie jest dziś koniecznością do zrobienia, można się сказать Sprzątanie mają sprzątanie, mamy mają OU. E, dziś, dziś DZ DZDZ e, DZ, DZ. no. e, jak dzień, dzień dobry, dziś, dalej koniecznością, to mamy o, już, rękawice i mamy n, rękawice są do pracy po, proszę o to zadbać. E, no, no, to kremy, tak by, reśnia, proszę o to zadbać, albo może być to samo resznia. Rękawice mamy n, o, e, znowu mamy l, e, no dalej. Pieniądze będą 15 pieniądze będą 15, tak? Bo 15-го у нас там аванс, bo no, skończyło, tak? Mamy pieniądze, mamy O. e, Będą mamy Eł O. I znowu pie, i tu mamy П'єнт маємо таке м'яке п'єнт- такий звук. Бачите, з одного такого хвостика три, три букви.